Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, to ja, chory suchar, dzisiaj nie mokry, tylko chory, że tak powiem, coś się wydarzyło dziwnego, bardzo dziwnego coś się wydarzyło i jestem mega chory. Generalnie to tak, zaczynając, wstałem rano, czuję się chujowo, no to patrzę na łupa, no nie, znaczy inaczej, w ogóle poszedłem spać o 21, wstałem o 10, także 13 godzin w łóżku, budziłem się w nocy, łeb mnie bolał, no generalnie tragedia była, tragedia była. No i wstaję rano, patrzę na łupie, regeneracja 1%. 1% regeneracji. No nigdy tak nie miałem. W ogóle łup mi dał powiadomienie o treści. O, 1% 1% recovery? Spokojnie. Może być źle, ale pamiętaj, że 0,5% osób na planecie ma ten sam wynik dzisiaj. No, więc 1%, tragedia. Do tego patrzę, health monitor na czerwono, 4 na 5 metryk leży. Wchodzę w te metryki, a tam tak, człowieku. Ja siedząc w łóżku miałem 97 tętna, siedząc w łóżku, po wstaniu. 97 tętna, spoczynkowe tętno 85, podniesiona temperatura ciała, poszedłem potem zmierzyć gorączkę, było 37, więc leciutko podwyższone. Patrzę jeszcze, jak ciało w ogóle w stresie jest. Cała noc, całe 13 godzin w high stresie ciało, że wiecie, po prostu wysokie tętno i tak dalej. No generalnie tragedia. Dalej czuję się no mega słabo, ale po prostu już jest lepiej, już nie napieram mnie łeb, wziąłem tam jakąś tabletkę, piłem sobie herbatę z imbirem i cytryną, no i żyję jako tako, ale tak dziwnie jest, no nie? Wczoraj już było źle, wczoraj właśnie, wczoraj w ogóle nie streamowałem i wczoraj byłem na badaniach krwi rano. I uwaga, jestem na badaniach krwi, zasłabłem na badaniach krwi wczoraj, musiałem się położyć u pielęgniarki na łóżku tam, tym takim u niej, podawała mi wodę do picia. No generalnie tragedia jakaś była wczoraj i dzisiaj. No, badania krwi przy chorobie, ale stary, ja nie wiedziałem, no wczoraj po prostu wstałem, no i byłem taki lekko zaspany, ale wiesz, czułem się w porządku. No tylko potem pojechałem na te badania krwi, no i zasłabłem na badaniach krwi, wracałem z tych badań krwi chyba półtorej godziny, bo tak, poszedłem do samochodu, usiadłem w samochodzie, chwilę siedziałem. Potem pojechałem na stację benzynową, wziąłem sobie zapiekankę do zjedzenia na stacji benzynowej, usiadłem znowu w samochodzie i znowu siedziałem. Potem pojechałem do sklepu po drodze, znowu siedziałem pod sklepem w samochodzie z 25 minut, no i pojechałem wreszcie do domu. No i potem jak już byłem w tym domu, to poszedłem do łóżka, zaczęła mi boleć głowa, no tragedia, no i 21 usnąłem, no i wstałem dzisiaj o 10. No, tragedia, tragedia generalnie była. No teraz czuję się taki osłabiony, zrobiłem sobie znowu herbatkę z cytryną i imbirem, no i jakoś żyję, tak? Ale właśnie, będę miał do sprawdzenia wyniki badań krwi w takim razie. Będę miał badania krwi do sprawdzenia, bo zrobiłem sobie wczoraj, więc pewnie wyniki już są.
Co musi się stać, żeby się odciął od Bruce'a, już mu nie pomagał, nieco miesiąc ta sama gadka u niego na streamie? No Requiem, no co by się musiało stać, żebym z Bruce'em, no nie chciał mu pomóc, no. Nie wiem, no słuchaj, Bruce to jest ciężki przypadek, no, bo Bruce to jest przypadek człowieka, który ma 30 lat, który troszkę na własną rękę jest nieudasem, ale który jednak troszkę ma niefarta do pewnych rzeczy w życiu, no nie? A co, ja jestem zbawicielem? No nie, ale co, nie mogę? Nie mogę chcieć mu w czymś pomóc na przykład? No nie wiem, no. I nie uważam, żebym zachował się jak zbawiciel, bo bardzo często zrobię na przykład Bruce'owi pod górkę znowu. No świnia to był taki niefart człowiek, który raczej się nie zdarza. Nie no, takie rzeczy to nie, ale po prostu ma jakieś niefarta rzeczy, no. Oni go nie lubią, więc nie możesz? No ale kurczę, no. Brusik. No bo dzisiaj, to jak ktoś był na streamie Overpower albo Bruce, albo Delord, to wie, no mieliśmy dzisiaj gadkę z Bruce'em. No i Bruce generalnie boi się składać swojego komputera, bo Bruce sobie kupił obudowę nową i kartę graficzną do komputera i boi się składać sam. No i ktoś ma mu przyjechać i składać. Ja zaproponowałem, że mogę przyjechać do niego, bo akurat najechał do Bagiety i w ogóle odpalimy streama na jego kanale z lustrzaneczki, ładna jakość i będzie składał tego kompa on, a ja mu ewidentnie coś, wiesz, pomogę. No przy czym ja też się nie znam, ale złożyłem swój komputer, więc zakładam, że mógłbym złożyć kolejny. No ale on powiedział, że nie, bo nie chce już tamtego ziomka wystawić. No i co, no jest. I boi się składać sam. No i jeszcze Overpow, no nie, Overpow też powiedział Bruce'owi, że żeby składał sam i że jak Bruce kartę graficzną, to Overpow mu kupi nową. Ale Bruce mimo tego, mimo że ja chcę mu pomóc, mimo że Overpow chce mu oddać ewentualnie kartę, jakby coś jebał, to Bruce nie złożę, bo to dla niego zbyt duży stres i chuj. I człowieku się nie da. Nie tyle co składać, że przenieść do innej obudowy, podpiąć nową kartę. No tak, bo Bruce generalnie kupuje obudowę i kartę graficzną, czyli jakby na przykład obecną płytę główną, ramy, dysk, to wszystko ma już wpięte w płytę główną, więc on to po prostu musiałby przenieść z jednego kompa do drugiego, z jednej obudowy do drugiej. No i tylko przykręcić tą płytę główną i tyle. On gada, że nie miał z tego przyjemności? Tak, Bruce powiedział, że nie będzie miał przyjemności ze składania komputera, bo będzie się stresował i on nawet jak ktoś mu składa komputer, to on się stresuje. No, on powiedział, że jak ostatnio ten Kaliga z czatu składał mu komputer u niego w mieszkaniu, to Bruce na to patrzył i się tym stresował. Rozumiecie? On stwierdził, że się stresował tym, że ktoś mu składa komputer. Ja jestem w szoku. Tak? Co to jest? To jest to z komisją? Wypowiedź Maciej Jakimow podczas posiedzenia komisji o promowaniu nielegalnych kasyn przez Adriana Polaka, Rafoni z innych sfer. No tak, bo dzisiaj jak coś jest komisja... No cześć, zaczynając wątek, bo może tak, może zaczniemy od samego początku. Boxdel dodał tweeta, w którym napisał tak. Influencerzy promujący kasyna mają duży problem. Mini leak przed tragedią. Dzisiaj o 14:30 odbędzie się komisja cyfryzacji w sprawie promocji nielegalnego hazardu przez influencerów w Polsce. Czarny rynek rośnie, a kontrakty potrafią opiewać w tym momencie na kwoty nawet 800 tysięcy do bagatela miliona złotych. Za 20 streamów dla największych streamerów. Mówiąc prościej, kupowane Rolexy i diamenty przez tych twórców to nie fake. Jednak nie wszystko jest prawdziwe. O, przypominam, pamiętacie, że miałem ofertę na Na 500 000 euro za miesiąc. Także mogą być nawet większe. Jednak nie wszystko jest prawdziwe, a na pewno nie środki, którymi większość twórców gra i są generowane przez menadżera kasynowego, z którym dany twórca ma w danym momencie współpracę. Technika jest prosta. Grasz za spore siano, jest to atrakcyjne do oglądania. Każdy lubi, jak ktoś dużo przegrywa albo dużo wygrywa, dopaminy efekt, co zwiększa liczbę oglądających na takiej transmisji. Nie mówię już o kupowaniu botach na Kiku, bo to stało się na tyle powszechne, że nawet niedzielny widz jest na tyle kumaty, że wie, jak to bangla. Służby z kolei zaczynają zwracać uwagę na fakt, że kasyna promowane przez polskich twórców są z dużej części rosyjskimi platformami bez licencji na działanie w Polsce. Trafik, który jest przez twórców internetowych przerzucany na te kasyna, pochodzi w 99% z Polski, przez co traci totalizator i legalne kasyna, które kupują drogie licencje w Polsce. Legalne kasyna tracą w ten sposób potencjalnych klientów i kogoś mocnego bardzo to denerwuje. Adrian Polak z akcją bezprawnego wykorzystania wizerunku Roberta Lewandowskiego dolał oliwy do ognia, bo sprawą zaczęły interesować się mainstreamowe media. Adrian co prawda przeprosił, ale czy to coś da? Nie tylko start Roberta będzie wyciągał konsekwencje, z tego co już wiem, ale również dla służb jest to odpowiedni bodziec, by zadziałać przeciwko nielegalnym kasynom. Zabawnym jest to, że Adrian Polak, wróg Szymola, wszedł do jego branży kasynowej i może zadziałać jak bomba atomowa, która zrobi spustoszenie w jego niszy. Szymol po przyjeździe do Polski poinformował, że otrzymał zakaz opuszczenia kraju do momentu, aż zostanie przesłuchany, jak sam mówi, tym razem to nie fake. W branży kasynowej jest w tym momencie spory kocioł, nie tylko twórcy, ale też branża menadżerska. Boją się, że proceder zostanie ukrócony, bo zrobiło się tym zbyt głośno. Cytat jednego z kilku menedżerów największych twórców z branży nielegalnych kasyn. Wniosek? Robert Lewandowski i jego aura zasięgu mogą przyczynić się do zakończenia tego procederu. Głupia wrzutka w AI może być gwoździem do trumny i spowodować niewyobrażalną reakcję łańcuchową. Adrian Polak niesamowicie. No nie wiem, czy widzieliście wczoraj, ale Adrian Polak, jest tu gdzieś to wstawione, nie ma tego wstawionego, ale Adrian Polak po prostu wstawił zdjęcie z AI z Robertem Lewandowskim, że idą kręcić w kasynie. Nie, naprawdę, no niesamowite, no nie, niesamowite to jest. No i dzisiaj jest to posiedzenie tej komisji, gadają to właśnie o Kiku, o Kidropie, o lootboxach, dużo mocnych rzeczy.
Mediach społecznościowych jednego z takich streamerów ukazał się post, w którym został wykorzystany
O, jest, Adrian Polak, Robert Lewandowski.
wizerunek Roberta Lewandowskiego, który zaprasza do kasyna online. To przedstawiciele Totalizatora Sportowego, więc to jest ambasador Totalizatora Sportowego Lotto, więc mam nadzieję, że pani prezes też coś powie na ten temat. Co spowodowało i co się dzieje?
Witam wszystkich ptysiów.
Ten streamer, będąc na Malcie, streamuje nielegalne kasyno z wykorzystaniem tej platformy i wykorzystaniem wizerunku Roberta Lewandowskiego. Wszyscy ci ludzie pokazują gigantyczne wygrane w tych kasynach, obsypują
O, to zdjęcie z Adrianem Ciosem tam chyba było, jak ma euro wyciągnięte.
się pieniędzmi, pokazują drogie samochody, jachty. To są wszyscy twórcy, którzy są właśnie na tej platformie stworzonej przez te największe nielegalne kasyno.
To Szymol.
To jest właśnie ten pan, który upijał swojego psa wódką i również streamował te nielegalne Nielegalne kasyna.
To Robert Pasut.
Mając narzędzia, mając ten rejestr, bo cały czas mówimy, że tu Unia Europejska musi coś zrobić. Nie, to my musimy w końcu coś zrobić, to Ministerstwo Finansów musi coś zrobić. Jeśli nie wiedzą, co zrobić, zwrócić się do rynku, nie wiem, poprosić może jakieś zewnętrzne kancelarie, żeby takie regulacje stworzyć, ale ja te regulacje widzę, tylko one nie są skutecznie egzekwowane i wykorzystywane. Mamy narzędzia.
O Kicku też gadali? No tak, gadali, że Kick to jest platforma streamingowa zrobiona przez Stake'a, czyli największe kasyno. Było tak. No nie, no to wiecie, to przykre jest tylko to, że obrywa się Kickowi samemu w sobie, przez to, że tu się tak spopularyzowało po prostu wśród Polaków to reklamowanie kasyn. No bo wiecie, kasyna są dostępne, są reklamowane i na Twitchu, i na YouTubie. Wszędzie są generalnie reklamowane kasyna. Więc przykre po prostu, że akurat Kikowi się obrywa w takiej sytuacji, no bo Polacy zaczęli reklamować kasyna na Kiku tak mocniej, no nie? Na Twitchu już wcześniej mieliśmy Galineosa, mieliśmy Trawni Kro, o właśnie. Wiecie, no generalnie to, wiesz, kasyna, nawet w tym momencie jest dwóch polskich streamerów na Twitchu, którzy napierają slots, no nie? No, więc jedyne co jest przykre, że po prostu obrywa się Kikowi tak po części za nic, bo kasyna, reklama hazardu, no kurwa, Kik jest normalną platformą, tak samo jak YouTube i tak dalej. No patrzcie na przykład na ten kanał, no nie? Wysokie wygrane. Vysotzky tu kręci naprawdę ładne wyświetlenia, a to jest wszystko na YouTubie. Ten film ma charakter wyłącznie rozrywkowy. Normalnie. Ten film nie promuje ani nie umożliwia dostępu do żadnej strony z grami hazardowymi online ani zakładami sportowymi, która nie została certyfikowana przez Google Ads. No nic no. Ja na szczęście mam wyjebane, kupiłem dom. <laughs> Jeszcze kredyt trzeba spłacić, ale to już damy radę. A właśnie, TikTok się z Ketrabem pojawił. Czekaj, ja to znajdę na TikToku może po prostu. Bo to DZZ wstawił, ale ja może to znajdę na TikToku, bo ja to polajkowałem chyba. Milion wyświetleń w ogóle to zrobiło.
To ile pan najwięcej zarobił?
W ciągu dnia? Z 10 tysięcy?
Dychę?
Dychę.
Czyli co, panu kasy nie brakuje?
Teraz fizycznie tak, ogólnie nie. Kasy mam jak lodu.
To czym pan się zajmuje? Że tak, handlem.
Handlem. Oczywiście, że tak. Rozwiązywaniem problemów innych, tak?
Co zrobić, żeby mieć kasy jak lodu?
Zainwestować cokolwiek się ma. Najlepiej dać mi, ja pomnożę i zaraz mogę oddać, nie ma problemu.
A ile najwięcej pan wydał kasy, tak? Czy pan nie wydaje?
Ale na co? Nie,
No na Milenę na przykład.
wydaję bardzo dużo, a przeważnie to na cele charytatywne i na ludzi. To jest najlepsza inwestycja zawsze.
No i na co pan tak przeznaczył na przykład?
No na UNICEF, na wioski dziecięce, poczekaj, jeszcze tam jedna była, Greenpeace. No i ogólnie na ludziach spotykam na ulicy, ktoś potrzebuje na jedzenie, na coś, na to, na tamto.
I dlaczego pan tak przekazuje te pieniądze?
Po co mi?
Pieniądze nic nie dają. Przede wszystkim szczęścia na pewno nie dają.
No ale pan jednak inwestuje i pomnaża.
Tak, tak. Bo nie ma lepszej inwestycji niż ludzie. Ja wrzucam pieniądze na giełdę, ale to tam pieniądze biorą ludzie dalej i pracują, dalej przetwarzają, prowadzą firmy i tak dalej.
Okej, nie, no to ogólnie imponujące. A skąd w panu taka myśl, że, no nie wiem, żeby na przykład nie kupić sobie super fury?
Bo nie mam prawa jazdy chociażby i nie potrzebuję. To stoi w garażu, kurzy się, kosztuje, po co to?
Na mieszkanie swoje.
Nie stać mnie jeszcze. Miałem, wie pan, to jest...
No ale może jakby pan nie rozdawał, no to by pan miał.
Nie, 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 to tu już historia się zaczęła w ten sposób. Miałem 200 tysięcy, bo całe życie oszczędzałem generalnie z renty po ojcu, tak? I chciałem
To już znamy.
sobie wziąć mieszkanie wraz z matką na kredyt i to wtedy było 10 tysięcy miesięcznie na rękę. Natomiast bank mi nie chciał udzielić takiego kredytu, żaden. Więc stwierdziłem, że przewalę pieniądze, bo i tak mieszkania nie kupię. To jakoś
Jak powiedział, ile zarobił, to nawet ładny. <laughs> Jakoś mu nie wierzę, dobry farmazon. Mam kasę jak lodu, ale na mieszkanie mnie nie stać jeszcze. Ta historia się sama sypie. To nie jestem ziomek. Dobry człowiek, Gosia napisała. Uczciwie mieszkanie nie kupisz w obecnych czasach, banki na to nie pozwolą. Przecież to, co on tu gada, tak się kupy nie trzyma. Ale patrzcie to. Dobrze mu idzie. Wuja, skontaktujesz się z Konopem, on ci da do mnie kontakt. Wuja, nie mam już, wyślij donate. Nie mam już czego. Wszystko wydałem już we wrześniu, praktycznie nie mam za co żyć. No to stary, tak wiem, że nie wiedziałem, że te pieniądze tak szybko zejdą. No nawet nie całe się życzenie, żebym miał za co jeść. No i coś o Konopskim i wiem, że ciężko, ale ciężko było mi tu dać kontakt do wuja, bo by inni do mnie pisali. Ziomek k***a, mi pisze teraz na czacie u Nitrozyniaka, że nie ma za co jeść. Mocne gówno generalnie. Co z tym Magicalem się dzieje? Magical i Magiczna Nati to jednak mają łeb do robienia kasy na fake dramach. Nakręcają, że się rozstają, po czym lecą na dwa live, TikTok i Kick i kręcą po liczby, oba streamy około 55K osób, co powoduje idealny ruch między dwoma platformami, finalnie się godzą i jest dzięki, że różyczki kochani tapujemy. Ej, serio coś takiego było? Że Magika miał live'a na Kicku, a Nati na TikToku i kręcili dramę? Pierdolisz. Tutaj streszczenie. Dobra.
Streszczenie. Wszystko zaczęło się od dramy na plaży. Nati chciał nagrać filmik, jak kręci się w kapturze. Majkika się oburzył, że nie będzie nagrywał ją, jak jej nie widać twarzy. Nagrali innego TikToka. Nati dodał TikToka z znakiem wodnym, bo nie miała go usunąć. To była kolejna afera, że Nati chciała pomocy, ale Michael zaczął jej zarzucać, że są razem półtorej roku, a nadal nie potrafi prowadzić swojego konta. Nati odpowiedziała mu, że zajmie się prowadzeniem konta, ale on ma prać, gotować, sprzątać, jeździć autem. Nati próbowała załagodzić dramę, zaczęła się do niego przytulać, ale Michael nadal był obrażony. Stwierdzili, że Nati wraca do hotelu, a Michael kontynuuje streama. Z racji tego, że korzystałem z innej aplikacji, pojechali razem jedną taksi, Michael na światłach wyskoczył z samochodu i poszedł zwiedzać. W tym czasie Nati wstawiła tą storkę, że się rozstają. Michael prowadził nadal live, powiedział, że pisali ze sobą, Nati weźmie drugi pokój i że nie wraca do Polski. Nati odpaliła live na TikToku, zaczęła gadać, że boli ją obojętność Daniela i że nie potrafi go zostawić. Pojechała do hotelu zostawić mu kartę, chwilę później on do niej dojechał, spotkali się, coś tam pogadali, Michael siedział na wyjebce, a Nati robiła haul zakupowy. Nati poszła do basenu, Daniel poszedł za nią, Nati powiedziała, że go kocha, go nie zostawi i zakończyła live. Ostatecznie się pogodzili. Najważniejsze, że kasa z KPP będzie się zgadzać.
No kurwa, ostatnie zdanie jest akurat mega ważne.
No to stary, taka afera musiała być. Patryk Vegeta pisał scenariusz?
Nie zabraniaj nic.
16 tysięcy osób na streamie. No oczywiście kto na czacie? Justa97, Kaja 2020, Figotka, Paulala 0, Basiula 87, Patlycja, Bambi Gang, Karolek 064, Daria 088, Ruda 092, Kamcia AA, Patka 8936, godzinę temu było 26 koła, to już pewnie akurat zbotowane. A to 16 koła może być prawdziwe. Widziałeś najnowszego szalonego? Legi info, że streamerzy mogą pakować walizę z Kika? Jakiego znowu szalonego? Szalonego reportera? No pojechał cię, szalony reporter by gadał coś. Obstawienie karty walk, konferencja Fame, Malicha, czekaj, może wejdę tak.
Bardzo blisko i wydaje mi się, że...
To czy uważasz? Bo ja wiem, że ty wiesz dużo.
Znaczy ja powiem tak, streamerzy, którzy są na Kicku, mogą sobie szukać już innej platformy, nie? To wydaje mi się, że to już jesteśmy bardzo, bardzo blisko tego.
Bo ty oprócz tego, Maćku, że dużo wiesz, to jeszcze...
To jest Maciej Jakimow generalnie. Maciej Jakimow to ziomek pracujący w branży iGamingu, czyli w branży głównie bukmacherskiej. No i generalnie on często bardzo pisze o jakichś rzeczach jak bukmacher, na przykład kogoś oszuka albo coś takiego. No tylko wiecie, Eldorado maltańskie niedługo się skończy. No jakby, no i on dzisiaj był na tej komisji, pokazywał właśnie te screeny z Adrianem Ciosem, z Polakiem. On tam był dzisiaj na tej komisji, ale nie wiem, no Eldorado maltańskie rozumiem, tak? Ale żeby Kika zbanować, to nie rozumiałbym tego.
Ty jesteś inicjatorem pewnych zmian i wiem, że a propos Kika też gdzieś tam pracowałeś nad tym.
Tak, nawet jutro wybieram się na komisję sejmową, gdzie będzie też ten temat poruszany, gdzie będę dokładnie opisywał, jak wygląda cały mechanizm. To jest po prostu kwestia tego, żeby ten Kik został faktycznie wpisany na listę domen.
No to widzisz, Maciej Jakimow, ja generalnie twierdzę, że to jest kumaty ziomek, więc dziwi mnie to, że on w taki sposób gada o Kiku, bo na Kiku można dosłownie to samo co na YouTubie, ale na YouTubie i na Kiku można więcej niż na Twitchu, bo na Twitchu niektóre kasyna są zbanowane, na przykład Stake, dajmy na to, na Twitchu jest zbanowany, ale są kasyna, na przykład Envy Casino. Niektórzy Polacy na Malcie reklamują Envy Casino, na Twitchu też można reklamować Envy Casino. Więc jak nawet by zbanowali Kika, to po prostu streamerzy z Malty przenieśliby się na Twitcha, tylko reklamowaliby nie wszystkie kasyna. Więc, no i jeszcze to jest to, że to jest takie jakby na Kiku naprawdę kasyna dominowały streaming. Chodzisz sobie na Kika, no i masz tak, masz Magicala, który nie reklamuje kasyna, masz Marganiego, który nie reklamuje kasyna, masz Popo, 4000 widzów, tylko tam naprawdę to widzów jest No maksymalnie 1000 wydaje mi się. I tyle. Masz potem mnie, masz potem Wysockiego, którego ta liczba w tym momencie nie wiem, czy jest prawdziwa, jak ma slotsy, to jest zbotowany stream. Potem masz Taku, GTA, no potem już w ogóle nie masz slotców. Na Twitchu może być dosłownie to samo. Także, no nie wiem, no to jest przykre w pewien sposób, bo jakby hej, niech dojadą jakby jeśli to jest nielegalne, to niech dojeżdżają malciarze, no nie? Jakby okej, niech dojeżdżają. Jak ktoś łamie prawo, niech go dojeżdżają. Jak ktoś nie łamie prawa, to nie. Kick sam w sobie jako platforma, taką samą platformą jak Twitch i YouTube, taką samą. Dziwne to jest dla mnie, co tutaj Maciej Jakimow mówi, bo po prostu ludzie mogą streamować na Twitchu. No właśnie, no tak samo Instagram. Na Instagramie też można reklamować kasyno, oni to robią. Więc banowanie Kika jest taką głupotą. To jest po prostu taka głupota. Jakby wiesz, no myślę o sobie i o innych streamerach, że jakby no my, osoby, które po prostu korzystają z Kika, ale nie reklamujemy kasyna, na tym stracimy. Rozumiesz? To jest po prostu... Banują to Papa Farm kaskę na kredo? Nie wiem, to chyba przedłużonego człowieku odpala jutro. Co to ma być, ty? Nie, jutro nie. A co, srasz w gacie, że odetną kurek? Wiesz co, ja nie, srać w gacie to nie. Ja jestem gotowy na to. Ja cały czas mówię od kilku miesięcy już nawet, że ja żyję w taki sposób, że jakby ucięli Kika i skrzynki, to ja po prostu, wiesz, będzie mi dobrze w taki sposób, no nie? Więc ja żyję w taki sposób. Wiesz, to, że na przykład Kick się wydarzył, no to dzięki temu kupiłem dom. Taka jest prawda. Gdyby nie Kick, nie kupiłbym domu. Po prostu nie, no nie dałbym rady. A Kick się wydarzył, więc kupiłem sobie dom. Ja dosłownie za pieniądze z Kika kupiłem dom. Jakby Kick był dla mnie life-changing rzeczą. Kupiłem sobie kurwa dom za pieniądze z Kika. I tak jest. Ale jak tego Kika w tym momencie usuną, to mi się nic nie zmienia. Idziesz do roboty, do jak się wykurwi? Nie, bo stary, ja żyję sobie w taki sposób, że wiesz, jest x-kom, jest Holy, jest Instant, jest Fortuna, są Pojerbani, gdzie z kodem SUCHAR20 macie do 20 minus procent na wszystkie produkty od Pojerbani. Wiesz, ja żyję z tymi mniej dającymi hajsu sponsorami, dzięki czemu nie jest to dla mnie koniec świata, jak wiesz, jakby zbanowali Kika. Ale po prostu byłoby to mega przykre i byłoby to głupie. Po prostu. Bo Kick jest taką samą platformą jak Twitch. No prawie. Na Twitchu jest zbanowane chyba 4 albo 5 kasyn, ale reszta nie jest zbanowana. A tutaj co? Czy Kick powinien trafić do rejestru domen zakazanych?
Mamy rejestr domen zakazanych i przedstawię Państwu taką platformę streamingową, która nazywa się Kick. Kick to jest taka, powiedzmy, telewizja, gdzie różni twórcy internetowi mogą odpalić, uruchomić swoją transmisję i pokazywać tam różne rzeczy. Między innymi tam odbywają się transmisje, gdzie promowane są nielegalne kasyna, są również te lootboxy promowane, różne patologiczne rzeczy, gdzie na przykład jeden z tych twórców upijał alkoholem swojego psa, gdzie obmacuje, będąc w Azji, Lokalne kobiety
To samo można spotkać na Twitchu, na YouTubie, na Xie, na Facebooku. To wszystko można spotkać na każdej platformie.
i to wszystko się dzieje na wizji. W tle jest promocja hazardu, czyli mamy narzędzie, żeby coś takiego zablokować, bo ta platforma została założona przez największe nielegalne kasyno na świecie Stake. Więc ci właściciele wymyślili sobie, otworzymy telewizję internetową. Ściągamy masę twórców, płacimy im olbrzymie pieniądze, część z nich streamuje i pokazuje to ich kasyno.
Kto z polskich streamerów reklamuje Stake'a? Ilu ich jest? Vysotzky reklamował chyba Stake'a, tak? Teraz reklamuje? Czy mało reklamował? Nie wiem, czy dalej reklamuje. Generalnie to raczej ci polscy streamerzy reklamują te właśnie jakieś takie inne kasyna. Te Wawady, jakieś Irwiny.
Ministerstwo Finansów, my, gdy pytamy się wielokrotnie, dlaczego ta platforma nie została zablokowana, cały czas słyszymy właśnie to, co poseł mówił. Obecnie trwają analizy, my myślimy, my musimy sprawdzić, czy na pewno ta blokada jest zgodna z prawem. W tym samym czasie na przykład Grecja banuje tą platformę, kompletnie blokuje, zakazuje. Turcja to samo. My staramy się wymyślać rozwiązania, albo inaczej, stwarzać problemy, które totalnie nie istnieją. Chodzi po prostu o to, żeby w Ministerstwie Finansów czy w jakimś nowym bycie, który zostanie stworzony na potrzeby kontroli tej branży hazardowej, były osoby, które mają pojęcie o tej branży, stykają się, a nie tylko umywają ręce i pokazują. Rosną wpływy do budżetu, stworzymy jakiś raport, pokażemy, że szara strefa jest bardzo niska, a ta taka sfera ludzka, empatyczna jest totalnie, totalnie gdzieś.
Debilne tłumaczenie, zamiast zablokować kasyno, na czym im zależy, to całą platformę. I to jest strasznie głupie, bo po prostu streamerzy z Kika mogą reklamować te kasyna na YouTubie czy na Twitchu. Tylko nie wszystkie kasyna można na przykład reklamować na Twitchu. Banowanie Kika nic by nie zrobiło, tylko i wyłącznie troszkę by im utrudniło reklamowanie, plus streamerom normalnym na Kiku wyjechałoby jakby możliwość zarabiania, co oznacza również, pamiętajcie, że jak ja na przykład zarabiam na Kiku, to ja płacę z tego podatki. To jest szkodliwe dla też państwa. Przecież wy pośrednio reklamujecie zbanowanego Stake'a w Polsce. Stary, o czym ty kurwa mówisz? To na Twitchu tak samo reklamuje zbanowane inne kasyna w Polsce. O czym ty mówisz? Dyskutujesz z tymi debilami? No bo dyskusja jest generalnie potrzebna. Wiesz, dyskusja po prostu. Jak ktoś ma inny pogląd niż ty, to warto dyskutować. Przez brak dyskusji bardzo często są podziały w społeczeństwie, na przykład podziały polityczne, bo ludzie ze sobą nie rozmawiają, a warto ze sobą rozmawiać. Nie uważasz, że będzie tak, że zbanują Kika, ludzie przejdą masowo streamować kasyna na Twitcha i później zbanują Twitcha, czy Twitch jest za duży? Twitch jest mainstreamowy. Ludzie pewnie na przykład z rządu kojarzą, czym jest Twitch, a Kick jest dalej czymś nowym i nie dotarło to, że to jest normalna platforma streamingowa. Dziękuję, że dziś byliście. Pa, pa. Pa, pa.